Wydarzenie z cyklu Doing Business Kanada, Gwatemala, Urugwaj odbyło się dwunastego grudnia w siedzibie Wielkopolskiego Funduszu Rozwoju w Poznaniu. Każdy ze wspomnianych krajów ma atuty, którymi może przyciągnąć wielkopolskiego przedsiębiorcę.
Gwatemala jest krajem stabilnym ekonomicznie. Ma bardzo dużą ilość młodych ludzi, którzy pracują w gospodarce, co jest również i chętnych do pracy, co jest bardzo ważne.
Również Urugwaj ma czym uwieść przedsiębiorców.
Uruguay es un país muy abierto, que está, está abierto a la, a la inversión extranjera directa y, y estamos tratando de, de captar también inversores eh, polacos, porque Uruguay tiene unos regímenes de inversiones muy buenos y eso es, es, es una, una ventaja para cualquier país que quiere invertir a Uruguay.
Urugwaj jest krajem bardzo otwartym na bezpośrednie inwestycje zagraniczne, z którymi już mamy do czynienia. Jest również bardzo otwarty na inwestorów z Polski. Są oni szczególnie wyczekiwani w sektorach rolniczym, turystycznym i przemysłowym. A w jaki sposób zrobić pierwszy krok?
Trzeba być właściwie uwrażliwionym, aby sprostać wyzwaniom, jakie ten kontakt między naszymi cywilizacjami powstaje, szczególnie w sferze biznesu, kiedy jedziemy podbić jakiś rynek.
Las mejores condiciones son eh, encontrar el buen producto.
Najważniejsze jest znaleźć dobry produkt nie tylko dla Urugwaju, ale także dla strefy Mercosur.
Necesita no solamente Uruguay, pero el Mercosur, por ejemplo.
Istnieją dwa sposoby na to, aby inwestycja była udana. Po pierwsze, rozpoczęcie bezpośredniej działalności w Urugwaju.
La segunda posibilidad es encontrar un partner, un distribuidor, por ejemplo, de los productos que quieren exportar eh, de Polonia a Uruguay.
Drugą możliwością jest znalezienie partnera, dystrybutora lokalnego dla produktów, które ma Polska. Tymczasem na kanadyjskim rynku już operują duże polskie firmy.
W Kanadzie działają albo bardzo duże firmy polskie, takie jak K G H M albo Orlen. I oni tam działają w swoim zakresie, odnoszą sukcesy jako, jako wydobywcy bardzo ważnych dla gospodarki świata surowce. Natomiast te aktywności przez po-, polskich dużych firm tam nie są nawet zauważone.
Dzieje się tak, ponieważ świadomość na rynkach europejskich polskiej marki i innowacyjności jest niewielka.
W Urugwaju sprzedajemy maszyny rolnicze nowe, produkowane w stu procentach w kraju. Problemem jest w sprzedaży do krajów innych niż Europa naszych maszyn, bo polski soft power nie jest aż tak dobrze rozbudowany i wszystkie maszyny są, że tak powiem, reklamowane brandem Made in European Union.
Trzeba zatem wypromować Polskę jako markę, a to jest zadanie dla Ministerstwa Spraw Zagranicznych i rozsianych po świecie polskich placówek dyplomatycznych.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ramach szerokiego wachlarza działań dyplomacji publicznej tworzy markę Polska, tak? Zaprzęgając do tego różne dziedziny, kulturę, naukę, nawet sport, tak? Które może pokazywać szereg produktów, czy usług, czy firm, które mają potencjał.
Spotkania Doing Business wzbudzają coraz większe zainteresowania wśród wielkopolskich przedsiębiorców, a to oznacza tylko jedno – warto je organizować.